W poszukiwaniu słowa. Rozważanie pisma prowadzi ksiądz Piotr Gaś, Kościół Świętej Trójcy w Warszawie.
I ja pragnę pozdrowić Was w ten wieczór przed naszym rozmyślaniem hymnem aniołów z pól betlejemskich. Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, których ma upodobanie. Amen. W księdze Ezechiela w 37 rozdziale od 24 wersetu czytamy: Mój sługa Dawid będzie ich królem. Wszyscy będą mieć jednego pasterza. Będą postępowali według mojego prawa. Będą przestrzegali moich nakazów i będą je wypełniali. Zamieszkają w kraju, który dałem mojemu słudze Jakubowi, a w którym zamieszkiwali ich ojcowie. Będą w nim mieszkali oni, ich dzieci oraz dzieci ich dzieci na zawsze. Dawid, mój sługa, będzie ich księciem na zawsze. Zawrę z nimi przymierze pokoju. Będzie z nimi wieczne przymierze. Osadzę ich i rozmnożę, pośród nich umieszczę mój przybytek na zawsze. U nich będzie moje mieszkanie, będę ich Bogiem, oni zaś będą moim ludem. Narody poznają, że ja jestem Panem, który uświęca Izraela, gdy mój przybytek będzie wśród nich na zawsze. Dziękujemy Ci, Boże, za to świadectwo Ezechiela i błagamy Cię, abyś prowadził nas w duchu Twoim, byśmy odnajdywali choćby jedno słowo, które będzie tym dobrym ziarnem zapadającym w naszym myśleniu. Błogosław temu siewowi, aby przyniósł dobry plon wiary, nadziei i miłości. Wysłuchaj nas, Boże, dla Chrystusa, Syna Twego, w Duchu Świętym. Amen.
Siostry i bracia, cztery wersety z Księgi Ezechiela, które usłyszeliśmy z 37 rozdziału, są niezwykle nasączone różnymi zdarzeniami z całej właściwie historii Izraela. Zdaję sobie sprawę z tego, że po usłyszeniu, zwłaszcza jeżeli ktoś usłyszał ten fragment po raz pierwszy, wszystko, co zostało odczytane, może wydawać się mało jasne. Ale w istocie w tych czterech wersetach mamy streszczony jakby cały Stary Testament. Co więcej, te cztery wersety pokazują nam Boga obecnego w dziejach Izraela, ale nie tylko Izraela, w dziejach świata. Boga, który jest i który nie stoi gdzieś z boku, z daleka od spraw tego świata, ale jest Bogiem towarzyszącym, wędrującym wraz ze swoim ludem. Słyszymy dzisiaj o drodze do ziemi, którą Bóg przyobiecał. Krótka fraza. Ale wiemy, że była to droga, która trwała wiele, wiele lat, dziesiątki lat. A Bóg towarzyszył swemu ludowi. I była to droga, w której lud uczył się i był opornym uczniem. Może dodam, uczennicą też oporną. Wiele razy Bóg musiał przypominać ludowi i karcić lud z powodu jego nieposłuszeństwa. Wcześniej był czas zniewolenia. Jeszcze wcześniej powołania praojca i prowadzenie Abrahama i jego potomków. Wszystko to przywołane przez Ezechiela w krótkich frazach dla tych, którzy znali te dzieje, było uzmysłowieniem czegoś ważnego. Bóg nie stoi z boku, Bóg prowadzi. To nie znaczy, że odpowiadali sobie już na wszystkie pytania, bo myśląc o Abramie, nazwanym później Abrahamem, mieli wiele pytań związanych z jego drogą. Myśląc o Izaaku, podobnie i tak dalej, i tak dalej. Myśląc o synach Jakuba, myśląc o życiu ludu izraelskiego w Egipcie, a potem zniewoleniu tego ludu, zadawali sobie pytanie, dlaczego tak dziwnie Bóg ten lud prowadził i dlaczego czekał paręset lat i dlaczego po paruset latach dopiero stwierdził, że nasłuchał się krzyku, wołania i skargi ludu, teraz ten lud wyprowadzi. A potem ta wędrówka po pustyni. Wejście do ziemi obiecanej, przedziwne różne sytuacje w ziemi obiecanej. Potem czas Dawida, króla, który stworzył imperium. Wielki, mocny kraj. Wiemy, że i ta historia Dawida jest ciekawa, bogata, nie tylko w piękne karty. Czytamy w Starym Testamencie, w księgach historycznych także to, co było haniebne w życiu Dawida. Potem Salomon, syn Dawida. Rozbudowanie imperium Dawida, a potem z powodu odstępstwa od Boga upadek tego imperium. Podział na państwo północne, południowe, chaos, bałagan, nadużycia, korupcja, niesprawiedliwość. Lud odstępuje od Boga, ale przez cały ten czas Bóg towarzyszył ludowi. Napominał lud, posyłając swoich proroków, karcił, czasem karał, by nawrócić, by napomnieć. Siostry i bracia, lud zdradzał Boga, ale Bóg nie zdradził swego ludu. Izrael pozostaje w dziejach świata jako pierwszy naród i jednocześnie jako przykład Bożej cierpliwości, Bożej niezmiennej miłości, dziwnego i strasznego czasem prowadzenia, ale jednak ten naród pozostaje w całych swoich dziejach przykładem wierności i miłości Boga. Ezechiel przypomniał te dzieje i zapowiedział nowy początek, odwołując się do proroctw innych z księgi Izajasza chociażby o potomku Dawida, który przyjdzie, by ratować świat, który stanie się światłością dla świata.
Mówił o tym Ezechiel w VI wieku przed Chrystusem, kiedy świątynia legła w gruzach, kiedy dawne imperium Dawida przestało istnieć. O imperium Salomona, jeszcze potężniejszym, rozbudowanym, lud tylko myślał. Niewiele z tego pozostało, właściwie nic. Elity zostały uprowadzone, deportowane do Babilonii. Ale wtedy właśnie, w tak strasznym czasie, kiedy kraj legł w gruzach, przychodzi prorok Ezechiel i przypomina, ile to razy Bóg napominał, karcił, a lud nie słuchał. To, co mówi Ezechiel, przypomina nieco późniejszą sytuację, kiedy Chrystus, stojąc w pobliżu Jerozolimy, patrząc na to miasto, uwaga, rozpłakał się, płakał i skarżył się, ileż to razy pragnął zgromadzić, ocalić, jak kokosz pisklęta swoje, a nie chcieliście. Mroczny czas w czasach Ezechiela, ale właśnie wtedy, kiedy wydaje się, że wszystko zgasło, Ezechiel przypomina to i wskazuje na Boga, który jest wierny i który nie przestał kochać. Kiedy myślę o tej sytuacji, kiedy myślę o dzisiejszym czasie, kiedy myślę o naszym świecie, mam takie wrażenie, a właściwie pewność, siostry i bracia, że tegoroczne święta Narodzenia Pańskiego i dzisiejsza Wigilia powinna być takim mocnym apelem do nas skierowanym i przesłaniem, byśmy patrząc na świat nie przestali wierzyć w to, że Bóg jest nam Bogiem i towarzyszy, jest obecny. Dał nam największy znak, jaki mógł dać. Zstąpił do nas i jest wśród nas.
Świat nie przyjmuje Go. Świat. Pytanie, czy my przyjmujemy przychodzącego Chrystusa? To jest ważne także w te święta, byśmy odpowiedzieli sobie na to pytanie. Czy przyjmuję Chrystusa? W księdze Ezechiela w 37 rozdziale, w tym rozdziale, z którego przeczytałem 4 wersety, jest taka poruszająca scena i obraz prorocki Doliny Wyschniętych Kości. Obraz duchowej śmierci Izraela. I prorok, widząc tę sytuację, słyszy pytanie od Najwyższego, od Boga: Synu człowieczy, czy ożyją te kości? Ezechiel odpowiada: Panie Boże, Ty wiesz. Kiedy myślę o naszym świecie i kiedy pytamy: Panie Boże, czy ten świat się zmieni? Kiedy patrzę na Kościół i kiedy myślę o Kościele, także naszym, i pytam, czy Kościół odrodzi się, stanie się żywym, przekonującym w swoim świadectwie, czy odwróci się od zła i ożyje na nowo, żyjąc dla Boga i niosąc Jego poselstwo do świata. Wydaje się, że i my powinniśmy, stając przed Bogiem, z jednej strony błagać Boga o zmiłowanie, a z drugiej pozostaje nam właśnie ta odpowiedź: Panie Boże, Ty wiesz, co się stanie. I święta, które są przed nami, już są odpowiedzią na postawione pytania. Bóg nie przeklął świata. Bóg nie potępił świata, pomimo całego zła, które się dzieje. Bóg nie odmówił zmiłowania światu. Bóg nie wykluczył nikogo. Miłuje nadal lud Boży Izrael i miłuje wszystkie ludy świata. Ale reakcja ludów i nas wszystkich na to, co Bóg czyni, nie zawsze jest taka, jaka powinna być. Bóg zapala światło dla świata, światło życia, nadziei, pokoju. A co człowiek robi? Gasi.
Bóg daje ziemię nam, ludziom. Pozwala przyjść na ten świat i wszystko przygotowuje dla naszego życia. Co człowiek robi? Zawłaszcza to, co Bóg daje. Zagarnia dla siebie. Eksploruje. Z Bożych darów czyni przedmiot handlu i bogacenia się kosztem innych. Bóg daje życiodajną wodę. Co człowiek czyni? Zagarnia ją dla siebie i nie dba o to, że inni umierają z pragnienia, z głodu. Boży świat jest pełen darów, które pozwalają nam żyć zdrowo i mądrze. Cóż człowiek czyni? Nie szanuje zdrowia własnego i nie szanuje zdrowia innych. Mówię to w kontekście także dzisiejszego wieczoru, kolacji i najbliższych dni. Szanujcie własne zdrowie. Szanujcie zdrowie innych. Popatrzcie, proste przykłady, ale ich jest więcej. Bóg uczy nas miłości, szacunku do drugiego człowieka. Co człowiek czyni? Pozwala komuś istnieć i być blisko tak długo, jak sprawia mu to przyjemność i radość. Kiedy staje się coś innego, odrzuca. Tłumacząc to tym, że ma prawo do własnego szczęścia, odrzuca człowieka jak niepotrzebną rękawiczkę. Dar dzieci. W święta Bożego Narodzenia szczególnie patrzymy z miłością na dzieci. Mówimy, dzieci są darem Boga. Dlaczego więc czasem musimy mówić i stale słuchać o dzieciach odrzuconych, bitych, maltretowanych, opuszczonych, niekochanych? Dlaczego? Świat zachowuje się czasem tak, jak było to w przeszłości. Skoro, Boże, to są Twoje dzieci, Twój dar, to zadbaj o nie sam. Boga obarczamy odpowiedzialnością za dzieci nam powierzone. Umiłowani w Panu, Niech Dzieciątko Jezus, narodzone dla nas w Betlejem, na nowo obudzi w nas wrażliwość. Niech będzie zapalonym światłem i niech nam nie przyjdzie do głowy gasić tego światła. Pamiętajmy, że nawet jeśli spróbujemy to uczynić, stoimy na przegranej pozycji. Bóg to, co my gasimy, On na nowo rozpala i jaśnieje. On to, co my ludzie zabieramy i rozgrabiamy w tym świecie, odnawia i sprawi, że to ostatecznie my będziemy bankrutami, a nie Bóg w tym świecie, który stworzył, ukształtował i którego jest Panem. Niech nam nie przyjdzie do głowy oskarżać i wymądrzać się przed Bogiem i mówić, że jest daleko i wysoko i zapomniał o świecie. Finalnie, ostatecznie to my staniemy wszyscy przed Bogiem. Niezależnie od tego, czy wierzymy, czy nie, wszyscy staniemy przed Bogiem, a Bóg, sprawiedliwy sędzia, upomni się o wszystkie krzywdy świata. To znaczy, że weźmie w obronę skrzywdzonych, a krzywdzący będą musieli zdać sprawę ze swojego życia. Święta, które są przed nami, przypominają nam to, co Chrystus powiedział: Syn Człowieczy przyszedł nie po to, aby sądzić świat, ale zbawić świat, ratować. Jego drugie przyjście w pełni chwały będzie przyjściem sądzącym, kładącym kres wszelkiej nieprawości. To będzie ten czas ustanowienia wiecznego królestwa potomka Dawida, dziecka, które przyszło w Betlejem, w rodzie Dawida, by ocalić i zbawić świat. Umiłowani w Panu. Dzisiaj, jak zwykle w Wigilię, po kazaniu zmniejszymy nieco światło w kościele i zapalimy świecę. Mam nadzieję, że lubimy ten zwyczaj, że on jest poruszający i jednocześnie symboliczny. Bardzo podobała mi się myśl jednego z rabinów, który mówił: jeżeli dzieje się coś złego i jest mrok, nie przeklinaj go, ale zapal świecę. To słuszne.
Mam nadzieję, że dzisiaj, odchodząc z tego nabożeństwa, niezależnie od tego, z czym się zmagamy i przed czym stajemy, będziemy pamiętali, że w Chrystusie Bóg zapalił światło, którego nikt nie może zgasić. Nawet jeśli będą podejmowane kolejne próby zgaszenia tego światła, nikt tego nie uczyni, nie zdoła. Mam nadzieję, że dzisiaj, odchodząc z tego nabożeństwa, niezależnie od tego, do jakiej sytuacji wrócimy, nie załamiemy rąk, ale będziemy pamiętali, że i w przeszłości, i wtedy w Betlejem Bóg dał znak, że nam towarzyszy, nie opuszcza, jest wierny, miłuje, nie przeklina, daje czas swej łaski, by ocalić i zbawić każdego. Niech światło Ewangelii, które głosimy w te święta, zajaśnieje w nas. Duch Święty niech nas prowadzi. I mam nadzieję, że nie będziecie uciekali przed chwilą ciszy, czy nawet przed chwilą, kiedy usiądziecie sami, że skłonicie swoje głowy i podziękujecie Bogu za nadzieję, za światło Chrystusa. Jeśli w naszych sercach jest niepewność, jeśli w naszych sercach jest czasem zwątpienie w to, o czym mówię, jeśli nawet nasze doświadczenia prowadzą nas do tego, że wręcz podważamy to, o czym mówię, otaczam was moją modlitwą. Otacza was modlitwa wszystkich wierzących, by Bóg w swojej dobroci, szukając nas, pozwolił nam na nowo doświadczyć swej bliskości i swojej wyrywającej mocy. Życzę wam błogosławionych, spokojnych świąt. Niech Bóg opromieni was swoimi łaskami. Niech was obdaruje swymi darami duchowymi, byście na nowo poczuli się i doświadczali także bogactwa duchowego, które dane nam jest w Chrystusie. Amen. Przyjmijcie życzenie pokoju. A pokój Boży, który przewyższa wszelkie zrozumienie, niechaj strzeże serc i myśli naszych w Chrystusie Jezusie, Panu i Zbawicielu naszym. Amen.